Witam Was serdecznie w testowalni. Jak zawsze co sobotę bierzemy na tapetę jakiś przepis. Dzisiaj przygotujemy przepis na wege nóżki w galarecie. To jest przepis, który wzięłam ze strony Smaczna Pyza. Oryginalny przepis jest pomyślany na tak zwaną studzinnę, studziannę, galert, czyli autentyczne nóżki w galarecie. Zainspirowałam się tym przepisem i przygotowałam wersję roślinną. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba, bo jest to doskonała przekąska pod mocniejsze trunki. A gotowa, gotowe nóżki w galarecie wyglądają tak. Do przygotowania nóżek w galarecie potrzebujemy przede wszystkim bulionu. Tutaj mamy litr bulionu, który ugotowałam troszeczkę wcześniej. Jeśli nie macie jeszcze przepisu na bulion, znajdziecie go tutaj. Potrzebne będą nam też warzywa z bulionu. Ja wybrałam akurat pietruszkę, kilka marchewek i cebulkę. Ilość warzyw musicie sobie sami określić i wybrać akurat te, na które najbardziej macie ochotę. Do tego będą nam potrzebne oczywiście nóżki, czyli nieśmiertelne kotleciki sojowe. pięćdziesiąt gram kotlecików sojowych ugotowałam z odrobiną przyprawy do mięsa mielonego. Dodatkowo trzy ząbki czosnku oraz dwie łyżki świeżej natki pietruszki. Na litr bulionu potrzebujemy dziesięć gram agar agar, czyli, naturalny, czyli roślinnego zagęstnika i odrobina soku z cytryny potem już do polania galaretki. Zajmę się najpierw czosnkiem, trzeba go obrać i przecisnąć przez praskę. Jedna fajna wskazówka, słuchajcie, jak obieracie czosnek, to dobrze jest go wcześniej sobie zgnieść. Ma to dwie zasadniczo istotne funkcje przy obieraniu czosnku i potem korzystaniu z niego. Po pierwsze, łatwiej jest zdjąć te suche skórki, a po drugie, <clears throat> przepraszam, czosnek, który jest lekko przygnieciony, już uwalnia olejki eteryczne, a one najlepiej nam służą, kiedy ten czosnek taki zgnieciony chwilę odpocznie. To taka mała informacja. Następne w kolejności są kotleciki sojowe. Trzeba je w miarę drobno pokroić. Kotlety sojowe dobrze jest ugotować z jakąś przyprawą do mięs, na przykład z odrobiną przyprawy do mięsa mielonego albo do kebaba. Wtedy mają trochę bardziej mięsny posmak. No to co? Mamy pokrojone mięsko, mamy e, przyciśnięty przez praskę czosnek, to teraz pokroimy warzywka, które sobie wcześniej przygotowaliśmy. Ja warzywka będę kroiła w plasterki, one po prostu bardzo ładnie wtedy wyglądają w galarecie. A teraz kroimy cebulkę. Chociaż kurczę, cebulki to nawet nie trzeba kroić, możemy ją po prostu podzielić na drobne części.
Widać ewidentnie, że cebulka jest z bulionu, widzicie, jest tak przypalona wcześniej, żeby oddać smaki do bulionu. Te przypalone części warto jest odłożyć, bo one nie będą dobrze smakowały w galaretce, ale te miękkie, takie rozkładające się części cebulki będą bardzo smaczne w galarecie. Ok, i warzywka już mamy pokrojone. Kochani, następnym etapem w przygotowaniu naszych nóżek jest oczywiście zrobienie galarety. Do tego będziemy potrzebowali naszego bulionu oraz agar-agar. Bulion musimy podgrzać, żeby rozpuścić w nim agar-agar. Podgrzewamy. Z agar-agar jest tak, że na pół litra płynu potrzebujemy go około pięciu gram. pięć gram agar-agar to jest jakieś pół łyżki, więc jeśli nie macie miary, nie macie wagi, możecie tak na oko mniej więcej pół płaskiej łyżki. Płyn, który chcemy zagęścić, musimy z agar-agar zagotować i tylko wtedy to się zetnie. Wyłączamy i jeszcze domieszam, żeby nic nam na dnie nie zostało. Tymczasem my zajmiemy się teraz ułożeniem, ułożeniem warzyw i naszego nóżkowego mięsa w kokilkach, w których będę robiła galaretki. Słuchajcie, taki mały patencik, który warto mieć na względzie, jak będziecie przygotowywali nóżki sami albo jakiekolwiek galaretki, to to, żebyście zanim ułożycie cokolwiek w waszych kokilkach, jakby nalali taką odrobineczkę wywaru na dno. Chodzi o to, żeby się potem wszystko ładnie pokryło w bulionie, bo jak zastygnie i odwrócicie do góry nogami, to wtedy to po prostu będzie ładnie wyglądało. Dobra. Łyżeczka bulionu, może dwie, może trzy albo nawet cztery. Tak, żebyście mieli zakryte dno. Możecie się pobawić w jakieś ładne wzory, albo możecie po prostu zwyczajnie, najzwyczajniej pod słońcem układać jak leci. Ja się tutaj akurat w jakiś wzorek pobawię, a co? Niech będzie ładnie. Zrobimy kwiatuszek. Cebulka, trochę czosnku. Nie wiem, jak bardzo czosnkowe lubicie, ale ja akurat uwielbiam czosnek, więc zamierzam go tutaj dodać sporo. I jeszcze nasza natka pietruszki. Spód mamy ogarnięty, to teraz możemy dodać mięsko. Wegańskie mięsko, przypominam. W pełni roślinne. I znowu układamy warzywa. Teraz myślę, że już możemy to zrobić z dowolnością pełną.
Całość oczywiście można jeszcze dowolnie doprawić. Możecie dodać do tego soli, możecie dodać pieprzu, możecie dodać na przykład chili, żeby było troszeczkę ostrzejsze, taki miało wyraźny smak, ale też taki rozgrzewający. Chociaż czosnek też tutaj już, że tak powiem, robi robotę. Słuchajcie, i zalewamy. Jak trochę postukacie, to wyjdą na górę powietrze, pęcherzyki powietrza, które gdzieś tam sobie uwiązły na przykład w proteinie sojowej i galaretka będzie wyglądała bardzo ładnie i gładko. No gdzieś? To tutaj uciekł. W ten sam sposób napełniacie pozostałe kokilki. Myślę, że e, litr bulionu to będzie tego sporo. Postaraliśmy się przykryć maksymalnie wszystkie składniki, które są w tej chwili w galaretkach, żeby potem to e, odwrócić i żeby sobie ładnie stało na talerzykach. E, Odstawiamy. Nie musimy wstawiać tego do lodówki, dlatego że to jest agar agar. Agar nie wymaga e, niskiej temperatury, wymaga natomiast spokoju, żeby sobie postał, nikt mu nie przeszkadzał i to się e, powinno ściąć. No i słuchajcie, kochani, wygląda na to, że galaretka jest już gotowa. Minęło jakieś e, trzydzieści do czterdziestu minut e, od czasu, kiedy pozwoliliśmy jej odpocząć. Spróbujmy to wyjąć z naszych kokilek. O. To jest właśnie ten, to, o czym Wam mówiłam, jak ładnie się ułożyły pietruszki. Można się tutaj kształtami pobawić sobie dowolnie. Dobra, kochani, no to galaretka gotowa. Czas, żeby ją spróbować i zobaczyć, co z tego wyszło. Jestem dobrej myśli. Zaraz zobaczymy. Mm. Hu. Bardzo dobra, z jedną rzeczą przesadziłam. Przesadziłam z czosnkiem. No, zużyliśmy trzy ząbki czosnku na trzy e, kokilki. Janek nauczka dla nas, że musimy uważać z czochem. E, no więc, kochani, tak bywa, ale powiem Wam, że poza tym jest genialnie. Mm. Sorry. Bardzo fajnie czuć różne smaki mm, i różne konsystencje, bo czuć i lekki smak cebulki słodkawej i troszeczkę charakterystycznego posmaku pietruszki. Yy, fajnie się czuje też marchewkę. Oczywiście czosnek, który tu króluje. Yy. Nie, jest super, naprawdę. I, i, i cała ta galaretka też jest fajna, bardzo aromatyczna i ostra. Yy, tak, cytryna też robi robotę. Przepis bardzo fajny.
Myślę, że to jest dobry moment, żebym powiedziała Wam, jakie są moje przemyślenia z nim związane. Warto było, żeby, żeby te galaretki jednak trochę dłużej postały, ale jeśli się spieszycie i musicie podać to za chwilę, to pół godziny do czterdziestu minut to już jest taki moment, kiedy możecie spokojnie wyjmować je z pojemników i podawać na stół. To możecie sobie tutaj poeksperymentować. Możecie po prostu ten bulion, z którego robi się galaretę, w dowolny sposób doprawić. Możecie dodać grzyby, możecie dodać ostrą paprykę. No oczywiście możecie dodać selera, czy to wszystko, wszystko to, czego ja też tutaj nie dodaję. Pora, naprawdę sky is the limit. Jakikolwiek bulion lubicie, z jakichkolwiek roślin byście go nie robili, on się tutaj nada. To chyba byłoby na tyle. No więc uznajemy, że przepis jest na tip-top, piąteczka, a Wy musicie sami przetestować i zobaczyć, co z tego wyszło. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. Cały przepis na to, jak zrobić nasze nóżki, wege nóżki w galarecie znajdziecie tutaj, poniżej, w opisie filmu, więc zaglądajcie. A gdybyście mieli jakieś pytania, to proszę Was bardzo, nie krępujcie się. W miarę swoich możliwości postaram się odpowiadać w komentarzach. Tymczasem lajkujcie, szerujcie, subskrybujcie. No, im więcej osób ogląda, tym fajniej, tym bardziej będę się cieszyła, że kuchnia roślinna wchodzi na polskie stoły. Dzięki, do zobaczenia za tydzień.